Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Big Paintball. Nie, to już mój trzeci odcinek z Big Paintball, więc jakby trochę już umiem grać, ale patrzcie na to. Nie słyszycie? Słyszycie, nie słyszycie? Słyszycie. Zaraz, czekajcie. Czekajcie. Słychać czy nie słychać? Czekajcie. Dobra. Idziemy. O nie, dlaczego sobie wziąłem? I nie, jak coś, nie jestem nowym graczem. Dajcie mi się zabić. I dobrze, że zostałem zabity. To to. Teraz to możemy sobie zrobić. Mam 0 killi. Oczywiście. No i zostaliśmy zabici. No jak gdyby nigdy nic, naprawdę. <clears throat> Dobra. Ale mamy jednego killa. To jest dobra strona. On tutaj był? Dobra. Biegniemy. Mamy tylko 16 tysięcy. Ja potrzebuję 52 tysiące albo i mniej. Jak oni to robią? Przecież, a nie... Uff. Co czemu w ogóle 60 killi, żeby zrobić to? To chcę. Czyli wystroić nauka. I się nauczą, żeby na mnie zadzierać. Przynajmniej. O.
Dobra, oni sobie tu tego center postawili. Ale biegniemy na nich tak czy siak. No. Kurczę, bo ja dołączyłem pod koniec rozgrywki bez sens. Więc ich bombardujemy. Tylko 1305 zarobiliśmy. No, ale byliśmy 13 w rankingu. Classic. Nie tyle M, dajmy sobie. Bridge 2021. Przecież jest rok 2022. Co jest? A, będziemy w to klikać. Dobra. Ogólnie mam już takie słuchawki i klawiaturę, więc można usłyszeć klikanie. Może, nie wiem. Bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. Po prostu nie wiem, co ja chcę. Musimy sobie coś lepszego załatwić. Dobra. Wiecie, jaki jest... Chcę być przynajmniej 8 w rankingu. Dobra. Dobra. Nie obchodzi nas, co oni sobie myślą. Może i trochę dziwne, że wszedłem im do bazy i od środka ich zabijam. Ale przynajmniej mało razy zginąłem. Dobra. Myliłem się. Już drugi raz zginąłem. Znaczy trzeci już. Dobra, ale ja sobie coś takiego zrobiłem. Ja nie mogę. Bardziej, że to nie był wrong shot. Dobra. Center sobie stawiamy.
Dobra. Nie ma was. Naprawdę, on tu stał. Dobra. My jesteśmy trzeci, czwarci, mamy 11 killi. W sumie dobrze nam liczą. On tutaj, jak ja się przestraszyłem. Przecież oni tylko tutaj sobie postawili centry. To co, jaki centry? Centry. Zostałem zabity przez gościa, który nie żyje. Naprawdę. Coś aż tak głupiego. Nie macie. Mam przynajmniej 12 tych killi. Dobra. Coś chyba z naszych... Wiesz co? Już raz byłem pierwszy ogólnie, ale chyba tutaj mi się nie nagrało, już nie pamiętam. Nie macie. Ale on nie zabił. Nie ma. Prosto w twarz dostał. Jeszcze jeden i sent postawimy. Dobra, nic nie mówiłem. Dobra. Nie ma. Sentry postawione. Zniszczyli mi sentry? Nie. Nie zniszczyli jeszcze. Bo jeszcze dzisiaj zostają zabijani. Przez sentry. Ale wie. Przez drona, który był w trzeciej i czwartej zniszczony. Ale tam tego nie spodziewali. Ale że mój sentry się pali, tak się pali. Chyba drugiego stopnia. Będę musiał chyba sobie uzbrać na coś bardziej celnego.
On ma level trzeci dopiero broń. Ale ktoś mi zniszczył sentry, a już mamy 23 kile. Naprawdę. Musicie mi to robić. Ale niszczyliśmy chyba komuś sentry. Dobra. Nie mówcie, że mi zniszczyli sentry. Dobra. Się ciągle waham od tego drona. Dobra, nic nie mówiłem, że się waham od drona, ale dajcie mi pokazać, gdzie są jacyś przeciwnicy. Dobra. Wiem, że tutaj był przeciwnik. No, błagam was, zawsze kiedy uruchamiam radar, zostaję zabity. Dobra, jakoś gra mi się zbagowała, ale zniszczyłem komuś sentry. Jesteśmy trzeci w rankingu. Dobra, nie macie. Sentry. Już myślałam, że postawię sentry. Co jest? Co to było? <laughs> On się przewrócił. Ale musieliście widzieć, jak mnie zabił, to się po prostu przewrócił. Musieliście to widzieć, nie mówcie, że nie widzieliście. Musieliście to widzieć. Nie zabił. Fyrdek mnie zabił. Tak powiem. Postawiłem? Tak, postawiłem. Mówcie, proszę powiedzcie, że on tam dalej stoi. Radar, dajcie mi radar. Tu jest dużo przeciwników. Dobra.
Wiecie co? Przegrywamy. Przykro mi to nawet mówić. Naprawdę! Dobra, ale spróbuję jeszcze raz zrobić. Ale mój sentyment nieruszony. Bo teraz wolę siedzieć w bazie, niż się pokazywać. Dobra. Dobra, ale zniszczyłem komuś sentry. Mam już 27 tysięcy. Mało. Ja potrzebuję więcej. Hehe. Mój sentry niszczy tu ludzi. Ostatnie parę sekund, błagam was. Mój sentry jest prawie zniszczony. Dobra, zdążę. Myślałem, że zdążę postawić sentry. Ale 10 tysięcy zarobiliśmy. Chyba dobrze, ja już sam nie wiem, ale mam level 8. Ja dam na to. Już 2020 jest dobry. Dobra. Dobra, tak jest dobrze. Bo sobie przed chwilą ustalałem głośność. Już myślałam, że będę w rankingu. Ale nie jestem. Już jest! Ja mam jednego killa, wow. Sukces. Dobra, już mam 2 killa. Myślę, że ktoś nie zna, że to nie jest ktoś... To nie... Nawet ja wysłowić się nie umiem.
A możecie napisać pod tym odcinkiem w komentarzu, nie wiem, jaki mam nickname. No, ale to będzie chyba za łatwe. Ale spróbujcie, zgadnijcie, jaki mam nickname. Ale czy odpowiedź napiszcie w komentarzu, nie wiem, po co to mówię drugi raz. Dobra, ale my dopiero 2 kile zrobiliśmy. Błagam was, jestem siódmy. Boże, jak ja się przestraszyłem. Skąd oni mają tak dobre bronie? Mam już 4 kile. Wszedłem do bazy. Chodźmy do środka. Dobra, biegniemy sobie. FBI open the door. Skąd ona jest taka dobra? Powiedzcie mi. Dobra. Ja go nie trafiłem. On się... Jak on tyle pocisków na raz strzeliwuje? Co z tego, że mam 9. level, oni nas atakują. Atakujemy ich. Dobra, to z tego dalej będziemy ich atakować. Entry stawiamy.
Dobra. Z dwóch stron nas atakują. Dobra. I jak coś, to chyba będzie tyle na dzisiejszy odcinek. A więc widzimy się w następnym.